Zlokalizuj małe otwory na dźwigni wyłącznika. Wybierz odpowiednie urządzenie pin-in lub pin-out. Umieść dźwignię wyłącznika w pozycji wyłączonej. Naciśnij przycisk blokady, by zwolnić bolce. Umieść bolce w małych otworach dźwigni, zwalniając przycisk. Umieść kłódkę zabezpieczającą Brady w otworze blokady, by zakończyć proces. Blokada do wyłączników z dźwignią bez otworów. Umieść dźwignię wyłącznika w pozycji wyłączonej. Załóż metalowy zacisk między dźwignią i obudową wyłącznika. Dokręć śrubę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, by zabezpieczyć blokadę. Włóż kłódkę w otwór, by zablokować pozycję blokady. Przy pojedynczych wyłącznikach skorzystaj z blokady pin-in lub dwóch blokad pin-out. Dla wyłączników z wieloma wyłącznikami zaleca się stosowanie blokady do dźwigni bez otworów.